Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Nowym metropolitą Kościoła Krakowskiego zostaje kardynał Ryś. I co to oznacza? Z jednej strony jest to zerwanie z takim tradycyjnym i konserwatywnym podejściem światopoglądowym i obyczajowym, który prowadził arcybiskup Jędraszewski, który jest głównie znany ze swojego stanowczego wystąpienia przeciwko ideologii L G B T, co mu się ceni, a także oczywiście za ten konserwatywny światopogląd, który po prostu uczynił go znienawidzonym w oczach tych wszystkich progresywnych postępowców, którzy nawet chcieli go wieszać czy podcinać mu gardło. Więc to po prostu świadczy o tym, iż głosił on prawdę Ewangelii, mimo tego, że działał w posoborowych strukturach, do tego stopnia, że sami wrogowie Chrystusa, ci jawni i ci skryci, no mieli go po prostu jako swojego przeciwnika. No i to jest właśnie przeciwieństwo kardynała Rysia, który należy do tych liberalnych hierarchów Kościoła, to znaczy tych, którzy chociażby mają taki lewicowy pogląd na świat, to znaczy, że już nie stajemy po stronie interesu państwa polskiego, jako ar-, chociażby arcybiskup Jędraszewski, ale że już wspieramy chociażby tą migracyjną agendę, mimo tego, że kardynał Ryś znany jest z licznych profanacji i nadużyć liturgicznych, ale przede wszystkim także z szerzenia ekumenizmu, czyli tej przebrzydłej herezji i z tego, że nawet już niektórzy mu zaczęli dawać taki przydomek rabin Ryś, ze względu na jego upodobanie do dialogu z Żydami talmudycznymi, no to jednak ten jego liberalizm ma jedną, jedyną dobrą stronę, mianowicie, że ci konserwatywni posoborowi hierarchowie aż tak bardzo nie są otwarci na tradycję katolicką. No jakkolwiek to brzmi, oni bardziej ją zwalczają i trzymają się tradycyjnego, w cudzysłowie oczywiście, podejścia do Novus Ordo, ponieważ są złączeni głównie z postacią Jana Pawła drugiego i ze względu na pamięć dla jego osoby również trzymają się tejże liturgii. Natomiast ci liberalniejsi kardynałowie dopuszczają właśnie taki szerszy obieg tej liturgii, bardziej ją dopuszczają do tego, żeby była ona po prostu publicznie sprawowana jako oficjalny kult Boży w Kościele. Więc to jest jedyny atut kardynała Rysia. W większości niestety widzę nie zalety, ale no, przeciwności tego, co będzie się dziać z Kościołem Krakowskim, który no, zboczy w lewo, ale także przede wszystkim zamiast utrwalać się w tym głosie sprzeciwu wobec świata, czyli wobec diabła i ludzi mu zaprzedanych, niestety będzie on podążał za głosem tego świata, a nie jest to głos Boży, nie jest to głos Ducha Świętego, który przemawia przez niezmienne magisterium Kościoła, ale głuchy i niemy głos, który prowadzi donikąd.